Myślisz, że to jest dobry pomysł, żebyśmy tu oboje wjechali? Coś ty zrobił, chłopie? Młody, mamy dwa problemy. Nie no, siedzi jak nie wiem.
Nie ma haka!
No i siemano, proszę państwa, myślę, że ten teren już doskonale znacie. Ale w tym sezonie nie byliśmy jeszcze tutaj na dwa kładzisze. Także zobaczymy, na pewno będzie łatwiej wyciągać ewentualnie te kłady. Też nie mamy dużo czasu, bo jest piętnasta pięćdziesiąt, muszę być za o siedemnastej w domu, także mam nadzieję, że zdążę. No pewnie tak! Tak, wjeżdżamy, hopie. Się pyta jeszcze. To to na luzie, to to myślę, że na tył napędzie bym pyknął, ale... Ale wrzucę cztery. Hopie! To jest przeprawa! Dajesz za mną?
No.
Chłopie, ty tu ledwo jedziesz. Myślisz, że to jest dobry pomysł, żebyśmy tu oboje wjechali?
Dalej możemy nie przejechać.
Jeszcze może byłby dobry, jak ty byś był z przodu, a teraz chłopie wyciągarka, zobacz gdzie jest. Może wycofaj, może mi się uda odpalić, zobaczę. Spróbuj stąd jednak wyjechać. To był zły pomysł. Znaczy to jest dobry pomysł, jakby tu wyciągarka była. Nie no, na luzie na szczęście. Coś się ten akumulator tutaj widzę podładował. Mam nadzieję, że zagada jeszcze. No to była jedna, jego jedyna okazja. Zobacz, czy starczy, a jak nie, to rozplątamy je.
Kurde, tu jeszcze kiedyś wrócimy, tylko i przejedziemy takim właśnie, nie wiem, czy to nazwać korytem rzeki, czy, czy po prostu przejedziemy tu. O. Widzicie, tu tak teraz to się fajnie radzi ten Grizzly, tylko ten akumulator trzeba ogarnąć. No i ten korek, nie wiem, dajcie znać w komentarzu, czy tak ma być, czy nie tak. Mi się wydaje, że nie tak, no ale atakujemy dalej. Wow, jaka walka. Takie bagienka to na luzie. Gazu, chłopie! <laughs> Przeszedł, ja tu ostatnio zostałem niestety. Co on robi, to nie wiem, czyści kłada? No nie udało się. Pa, w tą stronę to zrobię. No jakbym miał coś powiedzieć, to powinienem to na luzie przejechać. No i chyba, chyba spróbuję. Coś ty zrobił, chłopie.
Coś to odwalił. Chcesz, to dawaj linę. Pokażę wam jeszcze fajny bajer. Z tyłu napęd. Jak młody tam walczy, to niech walczy. A my się tu pobawimy trochę. I... Wyjechał! Jak żeś wyjechał?
Musiałem, robiłem, patrz, robiłem tak i tak.
Się udało.
To.
O, to było tu!
Ogień! No! Młody, mamy dwa problemy. Nie no, siedzi jak nie wiem. Montuj linę, oby odpaliło Grizzly.
A, menu. A gdzie jest kurde hak? Nie ma haka! Nie haka.
On nie ma haka! Zaraz wpadniesz. Jest hak! Hopie, oby odpalił. No jesteśmy... <laughs> Jesteśmy w tarapatach, hopie. Uda się czy nie? No myślisz, że odpali tak łatwo. Hopie, to jest nie, niemożliwe. Dobra, bierz tą linę w miarę szybko i spadamy. Ja ci ją rzucę, ja muszę w drodze być, bo on w miejscu mi zgaśnie znowu. Dawaj powoli za mną.
No, muszę być, widzowie, na siedemnastą w domu, także nie wiem. Taki krótki chyba odcinek z tego wyszedł, albo coś tam. Ale kolejnych już będę miał więcej czasu, także zabierzemy was w fajne miejsce, bo mam tutaj na oku w okolicy miejsce. Ja się z wami jeszcze nie żegnam, bo musimy przejechać tutaj przez rzekę, przez te bagna i tyle. No tutaj już trzeba by mieć troszkę lepszy sprzęt. No myślę, że Grizzly by tu mogło przejść, ale no nie mamy czasu dzisiaj na to już tak naprawdę, więc musicie nam wybaczyć, kiedyś to powtórzymy. Na troszkę gazu i sobie bez oporu to śmiga. <laughs> Już myślałem, że mnie wciągną te bagna.